Cześć, jeżeli oglądasz ten film, to zapewne szukasz dodatkowych informacji na temat urządzenia PHILIPS Multigroom Series 7000, a być może jest też tak, że zwyczajnie inne testy czy recenzje nie odpowiedziały Ci doszczętnie na Twoje pytania. Dlatego właśnie powstało to nagranie, w którym omówimy sobie szczegóły wymienionego wcześniej trymera. Zanim jednak przejdziemy do kwestii związanych z tym sprzętem, to koniecznie zostaw polubienie pod filmem, jak i również zasubskrybuj mój kanał, abyś był na bieżąco ze wszystkimi moimi nagraniami, które publikuję na swoim kanale. Dodatkowo przypominam jeszcze, że odcinek ten należy do serii nagrań o nazwie Zanim kupisz produkt. Jest to seria filmów, w której wyszukujemy w internecie interesujące produkty, a następnie wykonujemy odpowiedni research i omawiamy je sobie pod kątem danych technicznych, ceny i innych najważniejszych informacji. Przypomnę tylko, że link do omawianego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, to tak gdybyś chciał poznać to urządzenie jeszcze lepiej, a ja tymczasem przejdę już do szczegółów tego produktu. Zacznijmy sobie omawianie od aspektu związanego z ceną. PHILIPS Multigroom Series 7000 kupisz w internecie gdzieś tam za mniej więcej 220-320 zł. Mniej więcej w tym przedziale cena powinna się mieścić. Jeżeli zatem planujesz zakup tego produktu, no to w sklepach internetowych powinieneś właśnie mniej więcej w tej cenie znaleźć ten sprzęt. Oczywiście PHILIPS Multigroom Series 7000 dostępny jest również w sklepach stacjonarnych, więc raczej nie powinno być jakichś większych problemów z zamówieniem, czy też zwyczajnie z zakupem tego sprzętu. Tak sprawa wygląda, jeżeli chodzi o kwestię dostępności, ceny tego produktu. Jak natomiast mają się kwestie techniczne, a więc wygląda to następująco, a mianowicie sam trymer dostępny jest z 12 nasadkami w jednym zestawie. Generalnie przy pomocy tego urządzenia spokojnie można golić zarówno brodę, jak i włosy czy ciało. Podobno sam produkt po godzinie ładowania jest w stanie wytrzymać nawet do 2 godzin pracy, a więc rzeczywiście dość interesująco to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o tę kwestię. To, co jeszcze warto wspomnieć, no to na pewno jest to kwestia pewnej wodoodporności tego produktu, dzięki czemu jeżeli chcesz skorzystać na przykład z takiego urządzenia pod prysznicem, no tak najbardziej istnieje taka możliwość, więc rzeczywiście ciekawa funkcjonalność, która może się przydać zwłaszcza wtedy, kiedy potrzebujemy w bardzo szybki, błyskawiczny sposób pozbyć się włosów czy zarostu ze swojego ciała, twarzy czy też głowy. Z dodatkowych informacji warto wspomnieć właśnie o nasadkach, dzięki którym spokojnie możesz stylizować swoją brodę, zarost, ciało czy twarz. Więc jak widzisz, tego typu nasadki mogą okazać się rzeczywiście dobrym rozwiązaniem, zwłaszcza jeżeli lubisz samodzielnie stylizować swój zarost czy też włosy. Wtedy tego typu urządzenie być może okaże się dla Ciebie dość użyteczne, no i być może zdecydujesz się z niego ostatecznie skorzystać. Wśród dodatkowych informacji warto również wymienić, że sprzęt został wyposażony w tak zwaną technologię Dual Cut. Jest to taka specjalna technologia przeznaczona właśnie do ostrzy, która ma zapewnić jeszcze lepsze wrażenia z korzystania z tego urządzenia. To, co jeszcze można powiedzieć z takich pobocznych kwestii, no to na pewno jest to sprawa związana z przechowywaniem tego urządzenia, a mianowicie można spokojnie przechowywać tego typu urządzenie w etui specjalnie stworzonym do tego produktu, a więc z samym przechowywaniem nie powinieneś mieć jakichś tam większych problemów. Jak widzisz, wszystko to wygląda bardzo ciekawie. No i myślę, że to by były takie najważniejsze i najistotniejsze informacje, jeżeli chodzi właśnie o trymer PHILIPS Multigroom series 7000. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje spostrzeżenia na temat tego konkretnego produktu. Jeżeli dodatkowo miałbyś też jakieś pytania, no to śmiało możesz pytać w komentarzu, a postaram się udzielić konkretnej odpowiedzi. No a tymczasem to by było na tyle, a więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.